Także ja zabieram detektor. Tam był poprzedni guzik i dosłownie krok od tego mamy kolejny guzik. Powiem wam, że długo chodziłem za takim jednym, no i w końcu mam. Jestem na terenie muzeum. Siemanko, witam was wszystkich, tak jak i starych i nowych widzów. Jeżeli jesteście tu pierwszy raz, to zostańcie. Zapraszam was na poszukiwania z wykrywaczem metali. I co? Jeżeli za dużo dzisiaj nie wyjdzie, to zabieram was do muzeum jeszcze przy okazji Warwick, także coś tam chociaż wyjdzie, coś pooglądamy tam. A ja co? Zabieram detektor, ruszamy w drogę. Już ustawiony, odpalony, także widzimy się przy pierwszym dołku. Straszna dzisiaj ziemia, takie błoto. No ale pierwszy target na dziś. Guziczek. Także jak zaczynamy od guziczka, to nie będzie źle, mam nadzieję. Pewnie gołębia obrączka, a 1935. To już taka starsiejsza, że tak powiem. No i nic, na razie parę pierdół, z dwa guziki i tak dalej. Nic ciekawego jeszcze nie wychodzone. No ale próbuję dalej. Włączę się, jak coś ciekawego znajdę. Kolejny guzik. Jeszcze kilka dzisiaj mam. Wszystkie pokażę po prostu później. Szkoda czasu. Ten guzik warty pokazania, nie wiem, czy to widać, ale powinno ładnie być widać. Guzik ładnie z koroną. Także na pewno to był guzik od czegoś. Ale od czego to jeszcze nie wiem, dowiem się może później. I wam dam znać. A ja co? Znowu śmigam po łąkach. Kopanie komercyjne. Pogoda taka średnia. Ale może uda się coś ciekawego wychodzić. Także zakupuję dołek i lecimy dalej. I następny guzik. Tam był poprzedni guzik. I dosłownie krok od tego mamy kolejny guzik. Dzisiaj jakaś guzikowa klątwa chyba nie czeka. Powiem wam, że długo chodziłem za takim jednym, no i w końcu mam naparsteczek. Szkoda, że kompletnie zgnieciony. Może go jakoś rozprostuję w domu. Ale ładna sztuka. Tyle detali. Już wam pokazuję z drugiej strony. To druga strona. Wow. W końcu coś ładnego. No, to już można nazwać jakąś znajdką. No, powiem wam, że w końcu udało mi się wychodzić. Tyle chodziłem i jest piękny naparstek. Szkoda, że zgnieciony.
Ale jest ładne sreberko, także wpada do kieszeni. A ja lecę dalej, zobaczymy, co dzień przyniesie. Już bez komentarza, tylko włączę się, żeby wam powiedzieć, że to kolejny guzik. Mam już ich, nie wiem, z 10. Cały czas takie sygnały. Guziczek, guziczek. No ale nic, będę kopał wszystkie, może coś innego się trafi. Tym razem wielki placek czegoś. Powiem wam, nie ma nawet za bardzo sygnałów na dziś. Także bieda totalna. Masa guzików i tak dalej. Także słabiutki wypad. No ale dobra, zaradzimy ten wypad muzeum, także powiem wam, że ostatnie 45 minut chodziłem, nawet sygnału za bardzo nie było, więc już nie nagrywałem. Także już teraz takie małe podsumowanie. Same pierdoły dzisiaj. Totalnie trochę ołowiu, jakieś tam inne rzeczy, kilka guzików. Tutaj jakiś guzik, który można później rozszyfrować. Tutaj obrączka z napisem 1935, rocznikiem pewnie. No i co, i tak fant wypadł jeden i drugi, to guzik z koroną, o ile ją widać tutaj ładnie, nawet nie wiem. I naparstek. Jedni mówią, że wychodzą jak grzyb po deszczu, a mi się jakoś nigdy nie mógł żaden taki trafić. Także sreberko raczej na pewno. I tak to było na tyle. Zapraszam Was jeszcze na mały materiał ze zwiedzania muzeum i widzimy się na kolejnym kopaniu. Także dziś znowu małe zwiedzanko. Mały spacer w czasie wolnym. Bajera. Znajduje się w mieście Warwick. Całkiem blisko mnie, także udałem się na mały spacer. Jestem na terenie muzeum. Może coś nagram w środku, zaraz zobaczę. Tutaj mamy medal George V, inne medale. Pierwsza wojna. Guziki. O. Nieraz takie znajduję podobne. Szabelki, inne pierdółki. 914 do 30, co my tu mamy? Siodełko. Armata.
No, konkretne. Magneciki i inne pierdoły. Nic nie będę mówił, bo jest tu dużo ludzi, także będę w miarę cicho.
The Ram, yeah.
The Ram's still there.
Yeah.
Yeah.
God, we drove there through. That's it, yeah.
Oh, the Ram.
We drove up through Marlborough, didn't we?
Oh, yeah. What about the Legion?
Trochę złota. Przypinki, pierścionki. Wow, chciałoby się coś takiego znaleźć. To jak ktoś zainteresowany, może sobie zatrzymać, przeczytać. Porcelanka. VI-V wiek. Skamieliny.